Twoja warownia w końcu doczekała się gospodarza.
Siema, z strony Bladzio i to jest Twierdza Edycja Ostateczna. Jeśli znacie grę Twierdza, pewnie wiecie, że niedawno wyszła Twierdza Krzyżowiec Edycja Ostateczna, ale ja nigdy nie przeszedłem Twierdzy Edycji Ostatecznej. Przeszedłem Twierdzę pierwszą,
Stop the cap.
ale nie edycję ostateczną, więc to jest bardzo ważna różnica, bo tutaj są dodatkowe kampanie i chcę to przejść. Postanowiłem, że to nagram, a później sobie Twierdzę Krzyżowiec, no i też to nagram, bo ona jest nowa, jest świeża. Dobra, ale trzeba zacząć od kampanii głównej. dwadzieścia jeden misji, fabuła. Let's go. Tak się prezentuje piękna mapa. Ja teraz jestem mistrzem, przeszedłem twierdzę całą, więc ja znam tą fabułę.
Stop the cap.
Generalnie Lord Wełnowór to jest taki trochę, taka trochę pipa, a Ser Długonoga to jest Sigma.
Wybierz miejsce na swoje.
A generalnie twierdza to jest gra, w której się rozwijasz. W Krzyżowcu walczysz bardziej, tutaj głównie będziemy się rozwijać. Um, Spichlerz można postawić. O tak. W tej misji nie będziemy mieli jeszcze tego chleba, tylko mięso. Zapomniałem w ogóle, że da się zbierać w tej grze jedzenie mięsem. Ale nie mamy jeszcze targowiska. No to rozpoczynanie tej kampanii od nowa i nie mienie rzeczy. Też chleba się odblokowuje w piątej misji, to nie jest chyba aż tak daleko. No z pewnością będziemy musieli domek zbudować. <laughs> Tutaj domek. I oni to drewno będą dawać. Dobra, stawię tutaj domek na odludziu. I teraz y, postawię ten. Cyk. Dobra, i teraz czekamy po prostu, aż polują.
Wiadomość.
Dobra, i teraz sobie po prostu czekamy. Ta misja nie ma limitu czasu, tak jak kampania ekonomiczna. Tej nie dokończyłem na razie. No jest, całe zwierzę tutaj uciekło. Dobra, drewno już mamy, ale teraz żarcie.
Czary nie mamy już żywności, ser.
Z żarciem jest większy problem, bo ludzie zjadają żarcie. Logiczne. Więc patrzcie teraz, co się stanie z tym jedzeniem. Ono znika. Chyba wykorzystam nadmiar tego drewna na postawienie więcej chatek.
Zwiadowcy donoszą, że stada wilków podchodzą coraz bliżej naszej siedziby. Trzeba dobrze ukryć nasze zapasy.
Dobra. Nie będziecie mieszkać na odludziu, macie farto. Szybciej się zatrudniać. Dobra. Zaraz kończymy, tylko jedna osoba przyjdzie z mięsem. Idzie. O, jedno. Let's go.
Zwycięstwo!
Ty, ale focio, ale high quality.
Dobra. A w tej misji jeszcze chyba nie możemy tworzyć wilków, wilków, e, tych e, łuczników. No, to są chyba nasi jedyni łucznicy. Mam mało drewna. Zrobię tylko coś takiego. Te mapy są w ogóle małe, jak na początku gry. Zauważyłem, pierwsze te misje mają takie malutkie mapy. Ale szybciej pracować, bo ja tutaj potrzebuję ten, czekaj, przyspieszę. Oni dalej są tacy wolni? W Krzyżowcu oni by już tutaj śmigali. Szybciej kładź to drewno. Jeśli słyszycie jakieś dźwięki w tle, to bardzo przepraszam. Su.
Ej. Halo, halo, Bengalia, nie Praga, folia. Jadę do Żyda, bo mi tryka Motorola.
Dobra, jestem, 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 halo, jestem, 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 widzowie, jestem, widzowie. A nie jestem, nie mogę tego jakoś inaczej zbudować. Nie podoba mi się to. Szczerze nigdy nie korzystałem z tych ikon na ten, na myszce, ale nawet spoko, że dają ci Mace'a. Otoczona siedziba, czekaj, nawet nie włączyłem. No. Zamek, <laughs> zamek. Potężny zamek zbudowany jest. Teraz tylko mięsko.
Potrzeba drewna.
Obiecuję, bo może teraz te filmiki będą nudne pierwsze misje, ale obiecuję, taka się robi ciekawsza. Przyrzekam. Sam przyznaję, że te pierwsze misje, jak pierwsza zagrałem, były nudne i w ogóle. Taka się robi ciekawsza. Ponieważ robisz oblężenia zamku, yy, bronisz się przed <laughs> wieprzem. Nienawidzę wieprza. Mam bifa z wieprzem.
Jon Jones. Gustafsson's in trouble. That's it. That's it.
Wilki się powinny pojawić. Ziuty.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Szybciej róbcie. Szybciej polujcie. Wszystko róbcie szybciej. Ja ci mu mówię, w Krzyżowcu oni by już tutaj śmigali. Jakoś w Krzyżowcu jest przyspieszony jakby gameplay. Bardziej, bo w sumie w Krzyżowcu to nie chodzi o rozwinięcie się, tylko chodzi o zniszczenie wroga.
Wiadomo, ser, wilki grasują w pobliżu.
Wierzę w was. Zrobicie tą misję. Dacie mięso. Wiem. O! Wilki.
Ruszamy.
Nie, nie wyruszacie.
Już tam zmierzamy.
Strzelacie.
Strzały gotowe.
Ale wy traficie go? O, pięknie.
Mój panie, wilki karbować strzały.
O. Ty.
Ruszamy natychmiast.
Nie, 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 nie ruszacie!
Ruszamy.
Czajcie, czacze normalnie? Nie?
Już tam zmierzamy.
Ale nie zmierzacie. O, idzie.
Zbyt szczupłe.
Cała armia. Ty, ale oni snajpią tutaj. Wiesz, widzieliście jak to szap? Snajperzy! Czy oni chyba są lepsi od moich normalnych łuczników. Myśliwi. Tylko szkoda, że myśliwymi się nie da sterować.
Armia. O, biegnie. O, ale upolowali. Czy środek zamku przy... Drugi już biegnie z żarciem. Oni chyba zrobili specjalnie, żeby ci ludzie się nie poruszali szybciej. Żeby nie było właśnie takiego skipowania. Dobra, ale już idą z tym żarciem dużo. Już wygrałem. Jakby. Tylko... Aha, bo oni idą... Oni idą do tego domku, okej. Nie, on, on nie, chyba nie idzie do domku. Czy idzie? On idzie do tego, tak. Nie. Stał. Ten idzie do domku chyba. Ja. Penda. U. Jeszcze jeden ziutek. Tutaj biegnie ziutek. To jest ziutek! No nie! A on. Błagam. O, tutaj przyszedł.
Zwycięstwo!
Prawdopodobnie w następnym odcinku już spotkamy naszego pierwszego wroga, czyli szczura. Ale dobra. To było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że zobaczycie następny. Ja wam mówię, może teraz jest nudno, ale taka się robi ciekawsza pod koniec. I w ogóle w środku gry. Więc... No. To na tyle. Może zostawcie jakiegoś subskrybera, jeśli tyle oglądacie. Lajka. Komentarz. Please. No i pa!